Dodałem do Minecrafta nowe specjalne diamenty! O, każdy z nich ma swoją własną, prywatną, epicką funkcję! Dlatego, jeśli chcesz się przekonać, co będą robić wszystkie, to zostaw koniecznie łapkę w górę i oglądaj ten film do końca! Wow, dzień dobry, dzień dobry! Witam na moim pięknym świecie, na którym już umieram. Pomocy nie! Dobra, to zdecydowanie nie jest dobry początek. Za to nasze dzisiejsze zadanie jest całkiem proste! Musimy zdobyć wszystkie specjalne diamenty, które znajdują się na tym świecie. Jest ich kilka i każdy z nich robi jakąś fajną rzecz, którą bardzo chciałbym przetestować. Dlatego zrobię drewniany kilof, wykopię sobie jakiegoś stone'a i z takim ekwipunkiem możemy lecieć dalej! Żeby dostać dostęp do specjalnych nowych diaksów, potrzebujemy najpierw normalnych diaksów. I zastanawiam się, jaki jest najprostszy sposób, żeby je zdobyć. Okej, w porządku, wioska brzmi jak jakieś rozwiązanie, nie? Dzień dobry, masz diaksy? Nie masz diaksów. A może tu masz diaksy? Proszę daj diaksy, nie masz diaksów! Dobra, coś czuję, że to może być trudniejsze niż myślałem. Ej, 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 w sumie był kiedyś taki villager, który sprzedawał diamenty za patyki, co nie? Jak on był łucznik, właśnie! Nie ma tu żadnego łucznika, ale jest żelazny golem, miło cię widzieć. O, i jest kolejny kowal, co za bogactwo! I to są diaksy, mamy to! Dobra, jestem ustawiony do końca życia. Dwa diamenty powinny wystarczyć mi już do szczęścia. Co to jest? Jeśli połączę jednego diaksa ze szklaną butelką, to mogę dostać miksturkę diamentową! To jest zdecydowanie coś, czego potrzebuję do życia. Nie mam pojęcia, co ona robi i czy to w ogóle dobry pomysł, żeby wykorzystać diamenty na to coś. Ale raz się żyje, okej? Więc dawać mi wungiel i lecimy z tym koksem! Dlaczego robienie potek jest takie skomplikowane? Dobra, jednak nie, co mam te słowa. I czas w końcu zrobić prawdopodobnie najdziwniejszą rzecz, jaką kiedykolwiek kraftowałem w tej grze. Proszę państwa, oto diamentowa potka! Ehem, ja nie wiem, czy ja chcę ją testować. Ale dobra, lecimy z tym, mam nadzieję, że mogę rzucić ją na mnie. Trzy, dwa, jeden, jak wysoko poleciała, co jest z nią? O kurde bele, kurde bele, kurde bele, złapię! O, o, co? Co to jest? Trafiła na mnie, co nie? Nic nie dostałem, nadal jestem żelazny, a nie diamentowy. Za to pode mną pojawiło się coś dziwnego. Czy to jest jakaś ruda, czy to jest jakiś dziwny kamień? O lol, z tego wylatują diaksy! Nie byłem chyba gotowy na taki obrót sprawy. Co jest? Ej, jakie to jest epickie! To są jakieś szybkie diamenty! Dobra, szybko, co ja mogę z nimi zrobić? Bloku się nie da, zbroi się nie da, może kilof? Da się zrobić kilof! Szybki diamentowy kilof! Nie klikaj nim prawie przyciskiem myszy na obsydian, co? Okej. A nie wiem, jakiś miecz czy coś? Okej, nie da się. Sprawdźmy więc, jak działa ten kilof. Okej, jest epicki. Przecież nim się kopie, jakby miał jakieś szalone enchanty na normalnym kilofie. Naprawdę jest szybki, doceniam. Ej, halo, ale ile tego świata zamieniło się w diamenty? O nie, kilof mi się skończył! On ma tylko kilka użyć najgorzej. Przydałoby się zebrać go całkiem sporo, żeby potem go szybko nie stracić, nie? O to się nadal ciągnie jeszcze bardziej w dół. Nie, nie, przepraszam bardzo, ja tam nie wchodzę. Mój cel życiowy w tym momencie jest trochę inny. Napisali, żeby nie klikać nim w obsydian, więc na pewno tego nie zrobimy, co nie? Nie, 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 ja nie lubię łamać prawa, pod żadnym pozorem nie zrobię takich brzydkich rzeczy. W końcu, jak mówią, żeby czegoś nie robić, no to nie będziemy tego robić, nie? Przecież nie będę taki niemiły, żeby ich nie słuchać, no! Siema żelazo, możesz się przydać później. Oj, diaksy! Dobra, w sumie czym ja się cieszę, przecież mam lepsze diaksy. Mam też życie, którego bardzo nie chciałbym stracić, jestem w złym miejscu, w złym czasie! Ja chcę zrobić tu obsydian, no! Dobra, słuchajcie, tego plan jest następujący. Przekierujemy tę piękną wodę na tą lawę. Czy to nam cokolwiek da? Nie mam pojęcia, ale trzymajcie kciuki, proszę. Dawaj, wodo, lecisz na ten obsydian, lecisz z nim! Tak, prawie, prawie udaje się. Mamy to, mamy to, to jest obsydian!
Okej, do obsydianu potrzebuję chyba bardziej skomplikowanych mechanizmów. Albo po prostu mogę go znaleźć, to też brzmi jak plan. O nie! Proszę nie zalewać mi mojego obsydianu, nie! Stop! Stój lawa, proszę cię, nie rozlewaj się bardziej, proszę! Nie, nie! Ja chcę go wykopać, co ty robisz? W porządku, okej, zrozumiałem, to złoże nie jest dla mnie, przepraszam. Znajdę sobie jakieś inne, żaden problem. Oho, ho, to będzie git! Mówię wam, tym razem się uda! I nic mnie po drodze nie zabije, proszę. No dobra, nasze zadanie było całkiem proste, mieliśmy kliknąć prawym przyciskiem myszy, a raczej nie kliknąć pod żadnym pozorem. Ten piękny obsydian, co nie? Więc dzień dobry! Co jest, ej? O kurde, bele, co ja właśnie za magiczną moc uruchomiłem? Zamieniłem obsydian w diaksy? Nie wiem, czy byłem na to gotowy. Wow! Co to niby jest? To jest jakieś połączenie diamentów z obsydianem, pół na pół. Dobra, chcę tego więcej. Nie mam pojęcia jeszcze, co z tego mogę zrobić, ale mam nadzieję, że jakąś zbroję. Oj tak, czajcie zbroję z obsydianu i diaksów. O nie, o nie, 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 nie. Zebrałem pół staka tego cudeńka. Potrzebuję craftingu szybko. Co mogę skraftować z obsydianowych diamentów? Tarcze, okej, w porządku. Brzmi jak całkiem spoko plan. To wygląda porządnie, tak jak powinno wyglądać. Pytanie, czy ma jakieś magiczne funkcje. Żeby to sprawdzić, musiałbym spotkać jakiegoś potwora, który będzie chciał mnie zabić. To nie powinno być ciężkie w moim przypadku. Dzień dobry, czy ktoś chciałby mnie może zabić? Ja wiem, że jest dużo chętnych, ale potrzebuję jakiegoś ochotnika, no. Mógłby być tu szkielet, byłoby całkiem miło. O, tam jest jakiś, widzę go. Chodź tu na mnie, stary, szybko. Zabij mnie, walnij mnie, dawaj, kurde bele, strzelaj w moją tarczę. Co, chwilę, co? Czy on właśnie zamienił się w tego villagera? Siema, stary, co? O kurde bele! Lucky diamenty, nie wierzę! I to za jednego kobla, naprawdę? To jest twoja oferta? Nie no, spoko, stary zniknął. Ale mam Lucky diaksa! Dobra, potrzebuję tego więcej, dawać mi więcej potworów. Problem w tym, że nie mam też kobla, let's go! Serio, no nikt więcej chętny? Potrzebuję was teraz jak nigdy wcześniej, proszę! No i pasuje, chyba mamy w końcu jakichś ochotników. Dawaj, stary, zamienił się, tak! O nie, o nie, wyrzuciłem moją tarczę, o nie! Ważna sprawa, panie żelazny, nigdy, ale to przenigdy nie wyrzucaj swojej tarczy. Dobra, jest i ona, ale tym razem chcę flinta, nie podoba mi się to. Nie mam flinta, stary, skąd ja mam go wziąć? No dobra, w sumie stąd. Już mam flinta, nie było tematu. Dawaj diaksa, szybko. Tu jest jeszcze jeden fajny pan, który tym razem chce węgiel. Mamy trzy, trzy, potrzebuję więcej. Z creeperem wolałbym nawet nie próbować, więc może nie. O, pająk, dobra. Będziesz moim ostatnim celem, stary, proszę zamienić się w villagera, dziękuję bardzo. Patyk za diaksa, co się dzieje z tym światem? Zamurujmy się w końcu w bezpiecznym miejscu i sprawdźmy, co możemy z tym zrobić. Crafting table, raz! I próbujemy, nie wiem, jakiś kilof. Kilofa się nie da, w porządku, rozumiem, może w takim razie jakiś mieczyk? Jest miecz! Lucky diamentowy miecz, ostrość pięć, lucky pięć! O mamusiu, to jest piękne! Dobra, przy okazji zrobię sobie trochę więcej zapasu moich kilofów. I tak można żyć, pasuje! Czas wypróbować w końcu nasz mieczyk! Panie creeperze, witam bardzo serdecznie, okej, nie mam cię na hita. A szkoda, bo chciałbym cię mieć na hita, mam cię na dwa hity, też w porządku. Pytanie tylko, co oznacza ten enchant Lucky pięć? Nie wiem w sumie, ale brzmi dziwnie. Wow, dobra, chwilę. Czy z tego szkieleta właśnie wyleciało więcej rzeczy niż powinno? Czy tam nie było jakichś pięciu kości przypadkiem? Chwilę, chwilę, co? Nie tylko kości, łuki, strzały, ale też coś takiego, cokolwiek to nie jest. Zgliczowany fragment, okej. Co ja mogę z niego w ogóle zrobić? Co to jest za dziwna rzecz? Ja chcę więcej w ogóle, dajcie mi tego więcej! Nie wiem, czy jeden mi do czegokolwiek wystarczy, ale z tego co widzę, zabijając stwory, jest jakaś mała, kilkuprocentowa szansa na to, że wydropi mi coś takiego.
Albo jest jeszcze wyższa szansa, że sam umrę. Ała, ja chyba nie chcę. O kurde, bele, mam to! Po dodaniu zgliczowanego fragmentu do jednego żelaza dostanę zgliczowanego diamenta! Dobra, szybka akcja, żelazo potrzebuję. Biorę sztabencję, dodaję ją do fragmentu i mam go, tego dziwnego czerwonego diaksa! Znaczy bardziej niebieskiego, ale przez chwilę był czerwony, widzieliście to? Co ja mogę z niego teraz zrobić? Przepraszam bardzo. Może w craftingu czy coś? Okej! Mogę zrobić coś, co ewidentnie nie wygląda normalnie! Oni też nie wyglądają normalnie. Halo, proszę stąd iść! Mam kolejny fragment! Dobra, lecimy z tym! Jest coraz lepiej. Potrzebuję trzech fragmentów, żeby zrobić tą dziwną rzecz, którą widziałem przed chwilą. Nie wiem co to, ale wygląda potężnie! Więc dawać mi więcej fragmentów, proszę! Jest trzeci! Co to jest w ogóle za fart? To jest niemożliwe! Pasuje, kurde bele, tak trzeba żyć! Mamy trzy fragmenty, proszę bardzo, trzy diamenty! Dodajemy więc to wszystko do siebie i tworzymy! Tworzymy, nie mam pojęcia co, ale ładnie wygląda. Jak to może w ogóle działać? Czy to jest jakaś różdżka? Co się stało? Czemu jestem nagle na ziemi, a byłem pod ziemią? Dobra, jeszcze raz, spokojnie, klikam tą różdżkę i... O, teleportuje mnie! Ale koks! Tam gdzie patrzę, tam mnie teleportuje! Więc nie mam pojęcia, jakim cudem wyrzuciło mnie na powierzchnię, ale spokojnie narzekam. Przepraszam, a mogę teleportować się na słońce? Dawaj, chcę na słońce! Ej, chwilę, co? Co to jest? Czemu to jest pode mną? Dzień dobry. O, kosmiczne diaksy! Chwilę, chwilę, chwilę. Czy od próbowania teleportowania się na słońce dostaję od świata jakieś dziwne diamenty? Tak, właśnie dostałem kolejne dwa i trzeci! Ile tego leci w ogóle? Podoba mi się patrzenie w słońce! Znaczy to ogólnie niebezpieczne, nie róbcie tego w prawdziwym świecie. Ale zdobyłem właśnie szesnaście kosmicznych diaksów! A najlepsze jest to, że nie mam bladego pojęcia, co one mogą w ogóle robić! Dobra, dawać mi jakieś fajne craftingi. O, o, coś tu jest! Kosmiczne buty! O kurde, bele, można z nich zrobić zbroję! Jest kosmiczny hełm, mamy to! Bez żartów, to jest piękne! Dobra, potrzebuję tego trochę więcej, nie starczyło mi na klatę. Dawać więcej kosmicznych diaksów! Jeszcze dwa, jeden i będzie git! Okej, mam to! Czas więc przerobić wszystkie nasze kosmiczne diaksy na pełnoprawną zbroję! Oto przed wami zwykły żelazny, a oto kosmiczny żelazny! Dobra, co daje ta zbroja w ogóle? Okej, mogę latać, mogę latać, mogę latać, mogę latać! Nie mam pojęcia, czemu na początku zareagowałem tak normalnie, to jest coś niesamowitego! Ta zbroja ma wbudowaną elytrę, co? To jest naprawdę piękne! To jest ostateczny moment rozwoju każdego człowieka. Zbroja z wbudowaną elytrą, no nie wierzę, jeszcze mogę! Mam fajerwerki! Dobra, nie mam, ale jak kliknę, to mam przyspieszenie. Nigdy nie sądziłem, że dojdę do tak wysokiego poziomu rozwoju! Dlatego zostawcie koniecznie łapkę w górę, żeby się przypadkiem nie rozbił! Pamiętajcie też o subach, dzwoneczkach! <laughs> Wykrakałem, a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, więc papatki siema, cześć! Fajnie jest być astronautą, ale jeszcze lepiej jest być żywym astronautą, ta. Dobranoc! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! Ten po prawej to ostatni odcinek, w którym dodaliśmy mega głupie rzeczy, a ten po lewej to inny losowy film z mojego kanału, którego prawdopodobnie jeszcze nie widziałeś! Dlatego wbijaj koniecznie na któryś z tych dwóch, ponieważ oba są epickie! A mi pozostało powiedzieć tobie tylko i wyłącznie dobranoc!